Witam serdecznie na kolejnej lecie. Ktoś zadał w komentarzu bardzo mądre pytanie: co ze słowem smell? Czy to śmierdzi, czy to pachnie, czy to i to? Uwaga, to rzeczywiście bardzo dziwne słowo. Mówię słowo, no bo w sumie to może być i rzeczownik, i czasownik. I teraz uwaga: jeśli smell jest rzeczownikiem, to jest to słowo jakby neutralne, czyli nie wiadomo, czy to jest smród, czy coś miłego. Innymi słowy, to jest po prostu zapach. Czyli jeśli ja się zapytam, what's that smell, to znaczy, co to za zapach? Czyli nie wiemy, czy śmierdzi, czy ładnie pachnie. Oczywiście, oczywiście jeśli zastosujemy odpowiednią intonację, to już będziemy wiedzieć. Bo jak powiem, what's that smell, no to wiadomo, że coś tu już śmierdzi. Natomiast smell jako czasownik, użyty sam na sam, znaczy tylko, że coś śmierdzi. Tylko. Czyli jeśli powiem she smells, to znaczy, że ona śmierdzi. Ale jeżeli powiem I love the way she smells, to już lubię, jak ona pachnie, podoba mi się jej zapach. Czyli pomieszanie z poplątaniem. OK, przenieśmy się przed komputer. Aha, no i smell jeszcze znaczy czuć. I don't smell anything. Nic nie czuję. Czy zobaczcie, aż trzy znaczenia słowa smell. Ok, moi drodzy, przygotowałem wam taką scenkę dość typową pod tytułem "Co tu tak śmierdzi". Zobaczcie, że można to zrobić dwoma sposobami: rzeczownikiem, albo czasownikiem. I to co mówiłem, rzeczownik jest neutralny. Czyli, żeby wyszedł smród, co tu tak śmierdzi, ja muszę dodać bad. Muszę. Czyli, what's that, what's that bad smell? Co to za paskudny zapach, coś takiego? I ponoszę mu, co tak śmierdzi. Natomiast, jeśli użyję rzeczywiście czasownika smell, to jest jako czasownik, tak? Pytanie, czyli przez operator does. Czyli, smell nie ma formy ciągłej, czyli, mimo że w tym momencie używam czasu prostego. Czyli, why does it smell? To, co powiedziałem wcześniej, smell jako czasownik już w zasadzie znaczy śmierć, czyli nie muszę dodawać bad, ale mogę. Czyli why does it smell in here? Dlaczego tu śmierdzi? Albo why does it smell so bad in here? Natomiast w odpowiedzi właśnie kolejne znaczenie czasownika smell. Uwaga, bo my powiemy nic nie czuję. No i Polak będzie skłonny użyć czasownika feel. Nie, nie wolno. Musi być smell, bo nosem. Czyli I don't smell anything, to be honest. Czyli nic, nie czuję, zakaz drugiego przeczynia, czyli nie nothing, tylko anything. I przygotowałem wam jeszcze jedną taką typową scenkę. Coś tu śmierdzi, tak? I powiemy coś tu śmierdzi. Także my będziemy użyć, będziemy skłonni zacząć od something. Oczywiście możecie tak powiedzieć i zamiast smell możecie użyć też czasownika sting, czyli something stinks, no bo coś jest ze sobą trzecią. Something stinks in here. Ale dużo bardziej naturalna jest ta wersja. It stinks in here. Po prostu tutaj śmierdzi. Albo właśnie smells. No i smell nie muszę dodawać źle, bo już znaczy, że właśnie jest jakiś paskudny zapach, czyli smród. No i ta sama odpowiedź, co tu, nic nie czuję. I don't smell anything, to be honest. No i teraz właśnie takie dziwne pomieszanie z poplątaniem, czyli jeszcze raz, she smells, smell jako czasownik jest zawsze negatywny, czyli ona śmierdzi. Ale jeżeli dodamy coś pozytywnego, typu I love the way she smells, to już nie wyjdzie, że ona śmierdzi, tylko ona pachnie. I przykładowo pytam kogoś, śmierdzę. Tak? Na, przykład, na przykład pytam, czy jestem spocony, czy śmierdzę. Oczywiście znowu w tym momencie, mimo że w tym momencie, dodaje czas prosty. Zapytamy po prostu, do I smell? No i teraz wam dam ze dwa przykłady od native speakerów. Tutaj taka krótka scenka Chłopak ćwiczył, no i się nie przebrał, no i trochę śmierdzi. Dziewczyna mu właśnie sugeruje, że trochę śmierdzi, no bo on nie czuł. No i on się właśnie pyta, a co, śmierdzę? Trochę niewyraźnie słychać, ale będzie napis, zobaczcie. Do, Do I smell? Smel? Jeszcze raz. Do I smell? Do I smell? Just a little bit, czyli troszeczkę. No, i jeszcze jeden filmik. Ojciec kupił dziewczynie córce swojej samochód. Ona niezadowolona, bo używany, a nie nowy. No, i twierdzi, że w ogóle śmierdzi w tym aucie. What? It smells awful. No, i wsiadła do auta i mówi, It smells awful, tak? Czyli śmierdzi paskudnie, tak? Nie musiała dodać awful, bo już by wyszło, że śmierdzi. No, ale dodała, żeby było mocniej jeszcze raz ew gross what it smells awful no i ojciec wsiądzie do auta i powie że nic nie czuje I don't smell anything I don't smell anything i teraz jeszcze raz uwaga. Zobaczcie, my w języku polskim musimy przejść na różne czasowniki w zależności od tego czy pachnie, czy śmierdzi, tak? Czyli powiem: "Hm, ale to pachnie" albo "Hm, ale to śmierdzi". A w języku angielskim używamy tego samego czasownika, czyli smell. Tylko dodamy przymiotnik pozytywny lub negatywny. Jeśli coś śmierdzi, tak jak mówiłem, nie trzeba dodawać negatywnego, ale można. Czyli uwaga, jeśli chce powiedzieć, że to śmierdzi, to powiem Mmm, it smells so bad. A jeżeli pachnie, to: Mmm, it smells so nice, czy tam good. I teraz wam pokażę przykłady. No i tu przykładowo dziewczyna odcięła kawałek skórki od cytryny, no i powie, jak pięknie pachnie. Just layer and already oh, it smells so good. Jeszcze mm, it smells so good. Jeszcze raz. I just the layer and already, oh, it smells so good. And... No i tu podobny przykład, coś ładnie pachnie. Tym razem muffinki, zobaczcie. Oh, it's delicious. Oh my gosh, it smells so good. Oh my gosh, it smells so good. Jeszcze raz. Great. Oh, delicious. Oh my gosh, it smells so good. No, a teraz będzie śmierdziało. No, ale znowu czasownik smell. It smells so bad. Panowie tu próbują różne takie paskudne potrawy, aż praktycznie do zwymiotowania. No i jak jeden komentuje. It, it, it smells so bad. Even with my nose pinched, I can smell it. Tak, czyli to śmierdzi tak bardzo. Even with my nose pinched, tak? Pinch to jest. Uszczypnąć. No i to jest właśnie też ten ruch, jak zatykamy nos. Tylko my właśnie powiemy: zatk zatkaj sobie nos. A oni mówią: jakby uszczypni, uszczypni, uszczypnij, tak? Uszczypnij sobie nos. No ale wiadomo, że będziemy tłumaczyć zatkać. Czyli nawet z moim nosem zatkanym imię słów biedny. Pięczt. Uwaga, nie rozdzielamy nie pinczet. I nie mów mi pin, tylko e, y, pin. Pinched. Even with my nose pinched, I can smell it. Ja mogę, no i drugie znaczenie, smell, czyli czuć. Ja to czuję, tak? Czyli to smell nie ma nic z tym nic wspólnego. Te dwa smell nie mają nic ze sobą wspólnego. I tu nie rozdzielamy wymowie, czyli nie I can smell it, tylko smell it, tak? Ly ucinamy idzie tu smell it. Robiliśmy filmiki w łączeniu międzywyrazowym. Podlinkuję Wam jeszcze raz. Smells so bad, No i jeszcze jeden smród. Dziewczyna kupiła jakąś sukienkę, rozpakowała, no i twierdzi, że śmierdzi. smells kind of like fish. It smells kind of like fish, tak? No i pytanie: pachnie czy śmierdzi? Tak, my możemy powiedzieć, że pachnie jak ryba. No ale ale na to, że jest kontekst negatywny, no to raczej przetłumaczymy, że śmierdzi jak ryba. Albo może ma zapach ryby, nie wiem, jakby się to przetłumaczyli. It smells kind of like fish. Oh, it smells so bad. Oh, it smells so bad. Ale to śmierdzi. Jeszcze raz. It smells kind of like fish. Oh, it smells so bad. Dzięki, trzymajcie się.